Cześć, witajcie na moim kanale. Chcę Was zaprosić na poranną kawę ze mną i z moją mamą i na rozmowę <clears throat> o modzie, o ubraniach. A także Wam chcę pokazać trochę Makarskiej. A tu już moja mama, mój pies. O, i tutaj słuchajcie, trochę Wam chcę pokazać Makarskiej. Jak wygląda rano. Miasto budzi się do życia i chcę Wam po prostu taki zrobić poranny spacerek, słuchajcie, ze mną. I tak wygląda, słuchajcie, e, miasto o poranku. Ale wszyscy są już na nogach, bo jest e, fajna e, pogoda, nie ma jeszcze takiego upału, wiecie, i teraz jest najfajniej iść rano na kawę. No, ponieważ, tak jak wspomniałam, nie ma gorąca, słuchajcie. Później się zrobi cieplej, a teraz jeszcze jest bardzo przyjemnie. No, miasto się budzi do życia. Niektórzy mieszkańcy idą na poranną kawę sobie, tak jak my teraz, a niektórzy kupują świeże. O, idę sobie, kochani, z wami i chcę was właśnie wziąć na tą kawę ze mną, ale także pokazać no, przepiękną Makarską. Trochę tak tu sobie poobkręcam, ponieważ idę, słuchajcie, z psem na smyczy i pies się bardzo cieszy, że idzie na spacer i mi tutaj skacze <laughs> cały czas radości. No i tutaj też są statki rano, ludzie po prostu, słuchajcie, czekają tutaj w tej kolejce z samochodami, żeby się załadować na statek. Tędy może nie, przejdziemy już. O, przejdziemy tędy. Tu jest kolejka na statek, a tutaj my przechodzimy. Chodź, puści nas pan, puści nas pan, chodź już prosto do naszej kawiarni. Zobaczymy najpierw, co jest, jakie są ciastka, nie? Wybierzemy. Chodź. Sprawdzimy, jakie są ciastka.
A ciastek mało, to może tylko kawę weźmiemy. Bo są tylko takie i takie. Jeszcze nie wyłożone. To co, kawę może tylko, nie? Takie chcesz? Takie chcesz?
No to ile?
jedenaście. No dobra. Ale nawet nie ma ceny.
To nie cena?
Ale raczej nie ma nazwy.
Aha.
To nawet nie, nie wiadomo co, jaką nazwę dać. Jeszcze nie przyniesie.
No weźmiemy te.
Dobra, no to chodź usiądziemy. Tam może w cieniu, co? Ej, chodź tutaj. Albo tutaj. A tam, czekaj, zobaczymy. Chodź tutaj, tu jest cień. Idziemy do cienia, chodź. Chodź, chodź. Tutaj, chodź. Tak. Oj, no tak. Do cienia. Miszka, chodź. Ale chodź tutaj usiądź. Na tle morza, chodź.
Miśka tu będzie siedział.
Ale jak nagramy film dalej? Jak siedzisz naprzeciwko mnie? Co? Tutaj musisz usiąść. My zaraz zamówimy u, u pana. Słuchajcie, ja trzymam kamerę bez, bez tego, no bez trzymaka, więc jest trudno. Ale chodź, Miszku. Takie są uroki, słuchajcie, e, e, nagrywania, że trzeba kamerę ustawić. Chodź, Miszuś. No i jesteśmy razem, słuchajcie, już w kawiarni. Nie ma ciastek jeszcze wystawionych wszystkich. Ja może bym wzięła tylko dwie kawy. Czy chcesz też ciastka? Bo nawet nie wiadomo, jak się nazywają.
Możemy dwie kawy.
No. <clears throat> Dzisiaj skromnie, bez ciastek, bo ich nie ma. Chyba że później dołożą. O, i tak wam jeszcze pokazuję makarsko.
Tutaj pan zaraz przyjdzie, to powiemy, nie? Dwie kawy.
Miśka, chodź tutaj do mnie, chodź.
Two coffee of milk.
Chodź, Miśka, Miśka.
Ale już nagrywamy. Bierzesz go na ręce? Tak?
Mhm.
A to czekaj, smycz muszę ci dać. Weź smycz. Tutaj weź od dołu smycz. Masz? No weź, weź. O. Słuchajcie, i chcemy z wami porozmawiać na tle e, pięknego portu w Makarskiej o takiej szafie kapsułowej, jak ja to nazywam. E, takiej <laughs> szafie, która... <laughs> Mamy tutaj naszego przyjaciela, takiej szafie, która mieści po prostu e, wszystko i wszystko do siebie pasuje. I ja powiem, że dla mnie takim jednym fajnym elementem to jest biała koszula. Biała koszula, ja wam pokazywałam taką podobną w H M-ie, e, którą tu wzięłam, bardzo przewiewna i która pasuje do wszystkiego.
No i jakieś dżinsy, jakiś blazer. Yy.
Ale to po kolei omówimy, bo tak to powiesz pięć minut wszystko.
No.
Najpierw biała koszula, słuchajcie, biała koszula według mnie to jest taki element elegancki, pasujący i do jeansów, i do shortów, i do eleganckich spodni. Wtedy to już jest super elegancko i na każdą okazję. Uważam, że fajnie mieć w szafie białą koszulę. Taką.
A ja uważam, że powinno się też mieć w szafie dobrą parę dżinsów i jakąś,
A jaki kolor jeansów?
to już jak to woli, ale mi się wydaje, że klasyczny, albo granat.
A, a ja uważam, że tak się zastanawiałam, że fajnie mieć takie jeansy właśnie, może takie te pośrednie, bo granatowe na lato się nie, nie nadają, takie pośrednie.
Tak.
I mi się przypomina, słuchajcie, e, e, Juliette Binoche e, w filmie mm, Kieślowskiego Niebieski, która miała ubrane właśnie takie, słuchajcie, jasne jeansy, biały podkoszulek i czarny żakiet. I to mi się tak spodobało, takie niby zwykłe zestawienie, niby takie sportowe, a jednak eleganckie, więc jestem też za białym podkoszulkiem.
A mi się właśnie napodobała Kristin Scott Thomas w tym filmie, w którym grała z tą, o tym koniu z Redfordem.
Oj, nie pamiętam tytułu, jaki to był film. Nie pamiętam.
Co ten koń był
No wiem, wiem, ale co miała ubrane?
właśnie białą koszulę i takie piękne dżinsy i bardzo ładnie w tym wyglądała.
Mi się wydaje, że to jest taka klasyka i że każda kobieta będzie fajnie wyglądać w jeansach i białej koszuli. No i tak jak wspomniałam, biały podkoszulek też. No mi trudno kupić biały, dobry podkoszulek, żeby miał dekolt właśnie nie pod szyję i żeby był taki dobrze zrobiony, skrojony i z dobrej tkaniny.
Tak, i żeby, i żeby był właśnie taki Klasyczny miał fason, bez żadnych jakichś udziwnień i bez żadnych y, napisów, tylko całkiem właśnie gładki.
I żeby jakościowo był dobry, nie? Dobra tkanina i żeby fajnie wyglądał sam jako sam, nie?
Tak. Mhm.
Ja na razie takiego jeszcze nie spotkałam podkoszulka.
Niekiedy no bywają no Benettonie.
No ale to różnie z tymi dekoltami właśnie jest i on powinien być ani taki mocno dopasowany, ani taki luźny. On powinien być taki akurat taki, na, naskrojony, nie? To wtedy fajnie elegancko wygląda. I słuchajcie, uważam, że czarny żakiet to jest taki must have dla mnie. Chyba że ktoś nie lubi żakietów bardzo, to wtedy bym to zamieniła z jeansową kurtką klasyczną taką.
Mhm. Tak, albo z, y, no, z kaszmirowym no blazerem.
Bo powiem tak, taki żakiet się założy, jak ja wam pokazywałam, lniany z Benettonu, obojętnie do jakiej stylizacji jest się elegancko ubranym. Już pan chyba idzie z naszą kawą, słuchajcie. <laughs> Dziękuję.
Dla ciebie misia nie ma.
Jak to nie ma? Woda jest.
Aha.
<laughs> Co fajnie, że do kawy jest dawana woda i pies od razu.
Mhm.
Mhm. I pies od razu, słuchajcie, dostanie wodę i już nie musiałam mu brać, tylko miskę na wodę.
Misiunia.
Bardzo się cieszy, ale wylejecie tą kawę.
Chodź, idź.
Zostaw go, bo on sobie poradzi. Bo teraz się zaplątał? Nie, poradzi sobie.
Idź sobie siedzi.
No i co jeszcze w takiej kapsułowej szafie? Co powiesz o prochowcu? Bo ja uważam, że prochowiec, ale nie każdy lubi prochowiec i ja bym to zamieniła u siebie z kurtką militarną, bo ja więcej wychodzę w kurtce militarnej.
Albo, albo z parką, właśnie z taką parką.
Tak, z kurtką militarną, bo ja więcej właśnie, tu mamy, widzicie, <laughs> a, macie ciekawy po prostu vlog. Z kurtką militarną, ponieważ ja więcej chodzę w kurtce militarnej niż w prochowcu, a ci, co uważam, że prochowiec jest ich takim super strojem, to znów prochowiec, nie?
Tak. Y, I to, i to, i to obojętnie, i to obojętnie jaki kolor, czy granat, czy czarny, czy klasyczny, taki jasny, ale y, po prostu mi się no, wydaje, że jeśli nawet ktoś nie lubi klasycznego, to może jakiś taki krótki, y, no prochowiec, takiego no przejściowego.
Nie ma co na siłę mieć prochowca, jak ktoś nie chodzi. Albo jakąś parkę, no taką jaką lubi, bo ja bym się nie upierała tak przy prochowcu.
Mhm.
Jeżeli ktoś nie lubi takiej bardzo elegancji, takiej no bez pazura, dla mnie to jest parka militarna, to jest taka coś z pazurem. Ostatnio kupiłam coś fajnego i wam pokazywałam w holu i to z lumpeksu, słuchajcie, za cztery złote mi się udało kupić, to mi się też bardzo podoba, te kangerosy tej firmy.
O, bardzo, bardzo.
No i dla mnie, ja bardziej wychodzę w tej parce niż w prochowcu według mnie, bo ona jest na każdą okazję, a jest bardzo też elegancka.
Chociaż te krótkie no kurteczki typu no prochowiec, tylko krótkie, taka jasna, granatowa też są bardzo ładne, te co no kupiłaś właśnie w tym lumpeksie.
I co jeszcze? Ja bym powiedziała, że mała czarna w szafie. Mała czarna o różnym kroju, zależy jaki kto ma figurę i komu co pasuje, ale z dobrego gatunkowego materiału, żeby to był dobry materiał, dobre odszycie. Nie mam co ubrać, ubieram małą czarną, jestem ubrana na każdą okazję.
Mhm. Tak, ale też może być, być, być granatowa, czy, czy jakiś popiel. W ogóle jak komu dopasuje kolor też do twarzy.
Miszka, chodź. Miszka tutaj y, zaczepia y, panów. <laughs> Przyszedł,
On jest malutki, no szczeniaczek. Malutki.
przyszedł do kawiarni.
Też ma, tak?
<laughs>
No. Piccolo, jak mówię na niego.
Przyszła, mój pies przyszedł do kawiarni i teraz zaczepia, a tak to się wstydzi.
Siad, siad. Misza, siad.
Chodź,
Miszka.
chodź Miszuniu, siad, siad.
No. I jeszcze, no co, mi się e, no wydaje, że dobra no torebka i fajne jakieś no sportowe buty. To powinno być też w każdej szafie.
Adidasy, nie? Jakieś adidasy wygodne, jakieś takie firmowe, fajne, żeby fajnie wyglądały na nodze i żeby e, były po prostu wygodne.
Tak.
Też słuchajcie, e, z dodatków e, porządne okulary słoneczne, jakieś jedne porządne, e, które chronią wzrok, a nie po prostu przyciągają promienie słoneczne.
Mhm. Mhm.
Uważam, że to jest ozdoba, bo mogę je nosić tak, słuchajcie, a mogę je nosić na, tak na głowie zarzucone jako opaskę po prostu. I one są same w sobie biżuterią dla mnie i ozdobą.
Mhm.
Yy, Porządny zegarek uważam też. Yy, Może być sportowy, ja lubię sportowe zegarki, może być jakiś elegancki, ale też żeby to była jakaś taka fajna firma, nie musi być droga.
Ale teraz no zauważyłam, że dużo osób nie nosi no zegarka, bo ma telefon i, i w telefonie jest wszystko.
Ma telefon. Chociaż ja, ja uwielbiam zegarki i dla mnie telefon to <laughs> jest do dzwonienia, a wolę zegarek mieć taki. Chodź, Miszka, chodź, chodź, chodź. Tutaj, słuchajcie, mamy z Miszką zabawę, ponieważ teraz jak nagrywamy, to zaczął łazić, a jak nie nagrywamy, to jest spokojny. Co jeszcze byś powiedziała takiego w szafie fajnego? No sweter dobry, tak jak powiedziałaś, jakiś blazer, ale dobry jakościowo, nie z akrylu na pewno, nie?
Mhm. Mhm. Nie.
Czarny granat, kremowy, ja mam kaszmirowy z H M u i jestem za...
Nie. No, naj, no, na, no najlepiej no zainwestować w jeden no kaszmirowy taki blazer, obojętnie czy on jest rozpinany, czy, czy taki ten, zawsze się przyda.
Tak. Ja kupiłam sobie, słuchajcie, kaszmirowy w H M w dobrej cenie, który ktoś musiał oddać, choć i został przeceniony na sto pięćdziesiąt złotych z trzystu pięćdziesięciu, słuchajcie, więc są takie okazje, można też kupić y, dobry...
Na wyprzedaży, nie? Miszka dam tutaj demoluje.
Chodź, daj mi tą smycz. Y, Chodź, Miszuniu, chodź tutaj, siad, siad zrób ładnie, no siedzisz ładnie teraz i siedź ładnie, kochanie. Zaraz wam pokażę, e, Miszuniu, chodź. No, e, jakiś e, kaszmirowy sweter, który mało miejsca zajmuje, jest cienki, nadaje się całorocznie do chodzenia, a po prostu e, no, jakościowo jest fajny, grzeje. I mm, mi się przypomina książka Ewy Frykowskiej, która napisała, że gdy była w związku z Dżinem Gutowskim, to wkładała tylko, słuchajcie, dżinsy, podkradała mu męski kaszmirowy luźny sweter na gołe ciało, wkładała i podkradała mu męski zegarek. Moda na zegarki takie kobiece a la męskie weszła niedawno, a ona już wtedy w tych latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych właśnie mówi, że była super ubrana, szła gdzieś na Lazurowym Wybrzeżu w zwykłych dżinsach, kaszmirowym luźnym swetrze, bez stanika, tak ubrany na gołe ciało, męski zegarek i wyglądała zajebiście po prostu.
Była ikoną stylu. Mhm.
Bo to była jakość, to był super zegarek, jakiś na przykład może jakiś fajny łańcuch jeszcze na szyję, kaszmirowy, porządny sweter, zwykłe dżinsy, tylko jakieś fajne też firmy, nie? Uważam, że lepiej kupić dżinsy w firmie, której się w tym specjalizuje i jest się ubranym super i się wygląda po prostu i modnie i mm, to jest strój na osobę w każdym wieku i każdy w tym wygląda fajnie, młodo po prostu.
Tu ta pani też właśnie nosiła to.
Tak, tutaj, tutaj wam pokazujemy panią, która fajnie poszła tam w tych spodenkach, super ubrana, w czapce, w granatowym podkoszulku i super po prostu też wygląda. Uważam, że taka um, stylistyka też sportowa odejmuje lat, jest na każdą okazję i po prostu fajnie się wygląda. Mamy coś jeszcze do dodania? Co tam fajnie jeszcze mieć w takiej szafie kapsułowej? Co powinno się znaleźć i co się przyda?
Mm. <coughs> Przepraszam.
O, tu pokażę wam jeszcze tą panią, bo fajnie wygląda.
No
I pani ma porządną torebkę, bo rozpoznaje tą firmę. Białe shorty. Wam pokażę jeszcze. Białe shorty, czapkę z daszkiem, baleriny i wygląda super po prostu. O, super pani wygląda. Co jeszcze?
i pomimo, że ta pani też jest już w odpowiednim wieku, nie Z jakąś młodą osobą, a wygląda naprawdę bardzo fajnie.
Ale ma też super figurę.
Mhm.
Trzeba to przyznać, yy, pani ma figurę zajebistą, piękne nogi i figurę.
Tak, piękne, długie nogi.
Tak, i figurę, koński ogon, super torba, białe szorty, niby tak nic takiego, podkoszulek granatowy i czapka z daszkiem, a wygląda na ślicznie po prostu i zwraca się uwagę i elegancko zarazem wygląda.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
E, więc słuchajcie, no klasyka właśnie, też białe szorty, tak jak ma ta pani, pasują do wszystkiego i jeansowe, i jeansowe, ale białe są takie eleganckie, nie?
Tak, na lato. Lniane albo płócienne. No płócienne, lniane.
I do tego właśnie taki top może być granatowy i wygląda się super.
Taki właśnie no podkoszulek, obojętnie czy granatowy, czarny, czy w kolorach ciemnych, zawsze to wygląda elegancko.
Tak. Tak. I widzicie, wystarczyły zwykłe balerinki. To nie muszą być buty na wielkich koturnach, jakieś ozdobne sandały, tylko zwykłe, klasyczne, wygodne na płaskim balerinki, w których przechodzicie no, ileś tam kilometrów, a się nie zmęczycie, a wyglądają super nogi w nich.
Mhm.
Nie muszą to być buty w ogóle na obcasie, żeby pięknie nogi wyglądały.
Mhm.
Jeszcze ta pani ma wyjątkowo ładne nogi.
Wyjątkowo.
<laughs> Nie? Fajnie wygląda. No i tak, kochani, na tym może skończymy. Ty już kawę pijesz, ja dopiero zacznę.
No ja wypiłam już kawkę.
No, Miszce damy wodę, bo dzielnie tutaj nam asystuje.
Maszerował.
Tak, a jest bardzo dzielny, jest grzeczny po prostu.
To taki no spacerek był kilometrowy.
Miszuniu,
No to nie za długi, no ale dla takiego miszki.
tak, Miszuniu tutaj siedzi bardzo, bardzo dzielny jesteś, bardzo dzielny jesteś, grzeczny i dzielny pies. O. I wam jeszcze pokazuję, kochani, Makarską. Tutaj za nami port. Siedzimy teraz tyłem do portu wyjątkowo, bo stwierdziłam, będzie ładne tło.
I te auta, które tam wszystkie stoją, to czekają na prom.
Tak. Tak, tak, to już mówiłam, a mu...
Będą, będą wjeżdżać no, na prom, który no, kursuje
Tak wam objadę. Kawiarnię. I wyjątkowo jesteśmy bez ciastek też, bo nie było, jak widzieliście.
na Hvar. Nie było no za dużego no wyboru.
Za wcześnie, bo za wcześnie przyszłyśmy i jeszcze po prostu nie zostały, nie zostały rozpakowane te ciasta.
Wyboru no nie było.
One później przychodzą, wiesz? Za wcześnie jesteśmy i po prostu jeszcze nowy towar nie przyszedł.
Tak, tak. Ale no chciałyśmy przyjść przed takim upałem.
Tak, tak. No my Was zachęcamy do przemyślanych zakupów, szczególnie w tych czasach, gdzie inflacja po prostu no, jest bardzo wysoka, do zakupów takich sprytnych też. Ja zachęcam teraz do chodzenia, jak macie jakiś fajny lumpek, korzystania z fajnych wyprzedaży, takie sprytne zakupy, słuchajcie, bo tak jak ja mówię, nie jest sztuką wydać dużo pieniędzy na ładną rzecz, tylko sztuką jest kupić coś fajnego na wyprzedaży, coś fajnego w lumpekcie, zestawić jakąś drogą rzecz z, z rzeczą z sieciówki i też można fajnie wyglądać. No i klasyka, tak jak pokazałyśmy Wam tą panią, klasyka się zawsze obroni.
Mhm.
Bo, bo pani jest ubrana e, klasycznie.
Ponadczasowa, obojętnie czy teraz, czy, czy za rok, no czy za dwa, czy...
Czy za dwadzieścia lat, jak ktoś ubierze białe szorty i tak ten podkoszulek, tak jak ta pani, to będzie zawsze fajnie ubrany, bo to jest klasyka po prostu.
Tak. Mhm.
To może właśnie taka kapsułowa szafa jest fajnie, jak jest klasyczna, bo wtedy wszystko się zestawia kolorystycznie i to się zawsze obroni, to zawsze będzie modne.
Mhm.
Mimo że moda się zmienia, są jakieś różne trendy, rzeczy fosforyzujące, w kwiaty, w ciapy, to zawsze klasyka się obroni i zawsze będzie modna. Co jeszcze dodamy na koniec tego filmu? Ja tu pokazuję e, tutaj panie fajnie ubrane też. Co, co jeszcze dodamy? Że życzymy może e, pysznej kawy. E, moja już chyba będzie zimna. Zaraz ją posłodzę, bo ja piję na słodko. Napiszcie też, e, jaką kawę lubicie, czy lubicie kawę. Ja z cukrem i ze śmietanką. Tu mam takie fajne serce zrobione. Uwielbiam tą kawiarnię, bo ma zajebistą kawę i zacząć poranek od dobrej kawy to robi dzień dla mnie.
I co wy uważacie, że powinno się mieć w szafie?
Tak, dajcie znać.
Że, żeby no ta szafa no nie była zbytnio zapełniona, ale żeby no po prostu było tak, że otwiera się szafę i nie zastanawiam się, co mam się ubrać, bo wszystko mi do wszystkiego no pasuje, co tam się znajduje i po prostu za pięć minut mam już stylizację.
Tak. Daj, tak, dajcie nam znać. My chętnie też się dowiemy, co wy sądzicie o takiej kapsułowej szafie. Co w niej właśnie powinno znaleźć. Fajnie też poczytamy, nie?
Mhm.
Się czegoś dowiemy. Życzymy wam miłego, cudownego dnia i do następnego. Cześć!